Na podstawie źródeł archiwalnych, które wciąż do nas, do nas tutaj docierają, ale także dzięki pracy zaprzyjaźnionych historyków oraz dzięki tutaj analizie znaków tożsamości, które odnajdujemy przy szczątkach, wiemy, że większość, a właściwie wszystkie szczątki, które do tej pory odnaleźliśmy, należą do żołnierzy, którzy zginęli dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Wtedy bowiem tutaj na, na lotnisku w pobliżu Świdnicy miała miejsce katastrofa niemieckiego samolotu Ju pięćdziesiąt dwa, który ewakuował rannych żołnierzy z oblężonego Wrocławia. I samolot ten w wyniku awarii rozbił się w trakcie podchodzenia do lądowania na, na to lotnisko zapasowe tutaj w Świdnicy i prawie wszyscy osoby, które były na pokładzie, zarówno osoby, ci ranni żołnierze, jak i piloci ponieśli śmierć. No i większość tych żołnierzy tutaj pochowano w tych dwóch grobach masowych. Na tą chwilę wiemy, że było to dwadzieścia pięć osób, które zginęło w wyniku tej katastrofy i w tych dwóch grobach zostało ono pochowane. Nie są to wszystkie osoby, które tutaj zostały pochowane na tej kwaterze, ponieważ w trzecim rzędzie, zgodnie ze szkicem, pochowano siedem osób, siedmiu żołnierzy niemieckich, którzy zginęli znacznie później, w marcu, w kwietniu i w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w wyniku innych wydarzeń wojennych, no ale ten ostatni rząd będziemy już eksplorować, ekshumować i badać w przyszłym tygodniu.
Zwracamy się z gorącą prośbą do wszystkich osób dobrej woli, które posiadają informacje o grobach wojennych, o przekazywanie ich do naszej pracowni. Dzięki tego typu zgłoszeniom jesteśmy w stanie podejmować badania, następnie prace archeologiczno-ekshumacyjne, które mają na celu odnajdowanie i identyfikację osób poległych i zmarłych w czasie drugiej wojny światowej. Jest to również istotne dla rodzin, które wciąż po osiemdziesięciu latach oczekują na wieści o swoich zaginionych krewnych.